Start w sezonie wiosna dwa tysiące trzynaście rozpoczęła również Liga C dwa i teraz jesteśmy właśnie, dokonujemy analizy tej ligi. Zobaczmy na zestaw par oraz wyniki, jakie padły. Tutaj mamy inaugurację, inaugurację nowej, nowej drużyny i właśnie od tej inauguracji zaczniemy. Apla Team grała z U B S-em siedem do zera, wynik no, dość wysoki na zero z tyłu.
Na zero z tyłu yy, mogliśmy się zastanawiać, czy U B S będzie kontynuował postępy, jakie czynił jesienią, natomiast tutaj Apla dosyć,
Gdzieś przez, przez kilka, kilka minut pierwszej połowy trzymali się naprawdę bardzo dzielnie, natomiast to był mecz, mecz z tych z gatunku mecz do pierwszej bramki.
znaczy dosyć szybko stracili bramkę, a potem, potem się trzymało mniej więcej jeden zero, natomiast yy, yy, natomiast tak jak mówię, no, yy, najpierw szybko dosyć stracili, potem się trzymali, tak? Natomiast tutaj trzeba powiedzieć, że Apla była zdecydowanie lepsza. Bardzo dobry mecz rozegrał Marcin Porada, kapitan, który, który jakby no, dzielił i rządził, tak, rozdzielał piłki, więc od niego wiele, wiele zależało. Natomiast no, U B S niestety można pochwalić mimo złej interwencji pierwszej Bobka, kilka razy ratował zespół od tutaj gola, natomiast no, kilka akcji mieli, natomiast skuteczności, skuteczności nie było.
To za, to, to za mało na pretendenta do, do awansu, prawda?
No tak, można powiedzieć, że, że tak na Apple stawiamy, mimo że nie widzieliśmy, nie widzieliśmy tej drużyny w akcji, ale myślę, że, że może być wysoko.
Mecz, który zakończył się wysokim remisem pięć do pięciu, a pomiędzy Asociar a Isis. No i tutaj one man, one man show, można powiedzieć, w drużynie Isis Piotra Miłka.
Yy, tak, yy, wiem, wiemy, że to jest zawodnik o wysokich umiejętnościach i w meczu z Asocjalem je potwierdził. Nie poprowadził co prawda do wygranej swojego zespołu, no ale remis w sumie z faworytem to jest, to jest dobry wynik. No i jest pytanie teraz, czy, czy Asocjar pokazał już wszystko w tym meczu, na co go stać, czy nie, bo jeśli to trochę za mało, dokładnie.
Jak wszystko, to trochę za mało.
Kilka akcji mogło się podobać, szczególnie dwójkowych. Były dwie takie akcje bramkowe zakończone między braćmi Krzysztofem i Sławomirem Madydą, także tutaj ta dwójka się rozumie na pewno. Dobry mecz też rozegrał Paulek, natomiast, czyli byli zawodnicy Żyrafy, natomiast wsparcie jeszcze reszty by się przydało. Nie był to wybitny mecz Asocjaru, więc troszkę spodziewaliśmy się więcej, natomiast trzeba powiedzieć, że Isis naprawdę zagrał dobre zawody.
No i mecz, który kończył zmagania w lidze C dwa, Czyżyn K S Grabarze, zakończony zwycięstwem Czyżyn cztery do dwóch.
cztery dwa zwycięstwo Czyżyn niezagrożone, bo od dwunastej minuty zespół prowadził, potem podwyższono dwa trzy zero, dopiero wtedy Grabarze strzeli pierwszą bramkę. Natomiast mecz się skończył wynikiem cztery dwa, cztery bramki Chodora.
któremu podawał cały czas i niezmiennie ten sam zawodnik. Natomiast Czyżyny potwierdziły, że dobre występy w Pucharze Ligi nie były przypadkowe. Teraz jeszcze kilku nowych zawodników, no i drużyna może się liczyć.
Zobaczmy, jakie te, jakie te wyniki miały przełożenie na tabelę w Lidze C dwa. Na pierwszym miejscu Apla, na drugim Czyżyny, a na trzecim Asocial kropka p l i na ostatnich miejscach Grabarze oraz zespół U B S-u. I przed nami szóstka tygodnia, a w niej Dyśko, Szewc, Siwecki, Porada, Miłek, Chodor, no i tutaj gwiazdka przy Miłku.
No, cztery bramki, asysta, czyli udział przy wszystkich golach drużyny, do tego korzystny rezultat, jakim jest remis z jednym z faworytów, także ten zawodnik myślę, że zasłużył na to miano.
To wszystko z Ligi C dwa. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.